Cześć moje drogie osoby spod znaku Koziorożca, witam serdecznie, zapraszam Was na horoskop miesięczny. Zobaczmy, jak ułożą się karty i co z nich wyniknie na przyszłość. Bardzo dziękuję za subskrypcję kanału, za łapeczki w górę oraz wspaniałe komentarze, za to, że jesteście. A jaka będzie karta zawodowa na ten czas? Dziewięć buław. Główny problem zdrowotny kochankowie. Taniec kochających się serc, giermek denarowy. Czy doświadczycie obfitości materialnej? Dwójeczka pucharów, relacje ogniska domowego i ogólnie relacje dziewięć pucharków, no i karta bonusowa i jej znaczenie na ten czas dziesięć buław. Zaczynamy od dziewiąteczki buław, która wskazuje na oczywiście energię związaną z aspektem ograniczeń. Możecie być przeciążeni pracą, możecie być zbyt dumni i nie mówić o tym, że jest wam ciężko, będziecie zbyt ambitni, zbyt przeciążeni różnymi aspektami. To też karta ograniczeń różnego rodzaju. Może być trudno na przykład teraz znaleźć dobrą pracę, będzie trudno odnaleźć się w jakiejś sytuacji. Możecie mieć też trudności komunikacyjne w ramach jakiejś niezbyt przychylnej, bardzo drażliwej osoby. Główny problem zdrowotny, karta kochanków, karta wskazująca na podwójne narządy. Uważajmy, bo jest to aspekt oczywiście związany z trudnymi wyborami, czyli w kwestii zdrowia być może będziemy musieli dokonać jakiegoś wyboru. No i tutaj kierujmy się głosem serca, uczucia w głębi, czy coś nam pasuje, czy też nie, terapia, lekarz, badania, cokolwiek. No i tutaj też aspekt oczu, układu hormonalnego może być problematyczny. Taniec kochających się serc. Czy w tym miesiącu, jeśli jestem samotny, samotna, czy znajdę miłość? Giermek denarów może nam wskazywać na nową energię, zapoznanie kogoś, tak. Natomiast czy od razu miłość, to jeszcze jest niepowiedziane. Giermek jest początkiem, jest energią zapoznawania się, koleżeństwa, wchodzenia w układy zawodowe, relacje takie bardziej intelektualne, ale jeszcze wymagającej, wymagających wypracowania, poznania. I jeśli mamy kogoś, też będziemy coś może zaczynać od początku. No i może pojawić się aspekt dziecka z jakiegoś powodu lub rozpoczęcia jakiegoś ważnego projektu w ramach relacji. E, tutaj, czy doświadczymy obfitości materialnej? E, dwójeczka pucharów. E, tak, ale w ramach bliskich osób, współpracy, kooperacji na zasadzie partnerstwa. Piękna karta, czyli ktoś może nam coś zaoferować, zaproponować. Dzięki drugiej osobie doświadczymy pewnego rodzaju obfitości materialnej, ale przede wszystkim obfitości też emocjonalnej, bowiem no, jest to karta przede wszystkim właśnie uczuć.
Aspekt rodziny i relacji, dziewięć tutaj pucharków. Czekają nas uroczystości, zabawa, biesiada, lekkie stosunki z, z innymi, zadowolenie, no i przesyt nawet bym powiedziała, ale i spełnienie marzeń z jakiegoś powodu. No i karta bonusowa dziesięć buław. Tak jak na początku mieliście dziewiąteczkę buław, tu macie dziesiąteczkę buław. Uważajcie, byście nie brali na siebie zbyt wiele obowiązków, ale też nie przejmowali od kogoś, na przykład stresów, ciężarów, bo tego już nie dźwigniecie, to, to już jest, to będzie już przesyt tego tak naprawdę, a więc starajcie się ogarniać wszystko na bieżąco, ale nie bierzcie na siebie więcej, czy nie przejmujcie od kogoś jeszcze dodatkowych zobowiązań. Tego Wam życzę oczywiście wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Przechodzimy do wodników. Witam serdecznie, drogie wodniki. Już patrzymy na Was, co u Was, jakie karty i co z nich wyniknie na przyszłość. Bardzo dziękuję za to, że jesteście, dziękuję za piękne komentarze, za subskrypcję kanału i już patrzymy na karty. Pierwsza karta zawodowa to siedem pucharków. Główny problem zdrowotny trzy buławy. Taniec kochających się serc wieża. Aspekt, czy doświadczycie obfitości materialnej, dziewięć buław. Relacje ogniska domowego i w ogóle relacje ogólne to trzy miecze. No i karta bonusowa król buław. Zaczynamy od siódemeczki pucharowej. To aspekt oczywiście zawodowy. W sferze zawodowej w tym miesiącu czeka Was sporo trudnych wyborów. Możecie znaleźć wspaniałe rozwiązanie, wspaniałą pracę, wspaniałą opcję, ale musicie być wnikliwi. Powierzchowny, zbyt szybki osąd może sprawić, że wybierzecie właśnie coś źle. Natomiast jeśli racjonalnie podejmiecie decyzję, mimo że jest to pucharowa karta, możecie znaleźć właśnie puchar obfitości, zadowolenia, ten, który jest prawdziwy, który niesie no wręcz skarby możliwości. Główny problem zdrowotny trzy buławy. W energii pokazuje się aspekt oczywiście stanów zapalnych, tutaj kolana, kręgosłup, ramiona. Potrzeba rekonwalescencji, wypoczynku, relaksu. Nawet powinniście wyjechać w ramach tutaj energii zdrowia. Może być to też wyjazd oczywiście do sanatorium, wyjazd jakiś taki inny zdrowotny. Tak czy owak, generalnie w samym aspekcie jest to karta wyzdrowienia, na przykład wyjścia z czegoś, ale jeśli pytamy, co jest problemem, czy co będzie, no to mogą być właśnie kolana, tutaj kręgosłup, ramiona, stany zapalne, stany podgorączkowe. No i trzeba trochę uważać na pozycję siedzącą z jakiegoś powodu. Natomiast generalnie jest to karta też na przykład wyjścia z czegoś, zadowolenia.
realizacji celów. No i jakiejś na przykład ważnej też podróży, może być zdrowotna, czy to do sanatorium, czy do lekarza, który będzie nieść nam dobre informacje, czy dobrze nami pokieruje. Taniec kochających się serc. Mamy energię oczywiście wieży, no i tutaj zmiana, tak, zmiana planów. Jeżeli szukamy miłości, może nie być łatwo, może być zmiana spowodowana nami, że my nie będziemy mogli szukać tej miłości do końca, czy nawet jeśli znajdziemy, to i tak coś się niestety rozpadnie, albo po prostu pewne rzeczy będą się urywać, tak. Dla stałych relacji może oznaczać jakiś konflikt, rozłam, czasem rozpad, zmianę, lub po prostu oczyszczającą jakąś sytuację, która losową, która też może zmienić układy w relacji. Nie zawsze na gorsze, natomiast jest to karta kryzysowa mimo wszystko. Dziewięć buław. Czy doświadczycie obfitości materialnej? Jest to karta wskazująca na aspekt oczywiście związany z ograniczeniami, blokadami. Możecie być przeciążeni. No nie do końca. To nie jest karta obfitości, to jest karta nadmiaru obowiązków pracoholików, ale też i jakiegoś niezadowolenia, też ograniczeń, czyli na razie ta obfitość może nie wchodzić w grę. Trzy miecze, jeśli chodzi o relacje z rodziną, bliskimi, no jest to karta wskazująca na aspekt jakiegoś rozczarowania, złamanego serca, złamanych obietnic, złamanych oczekiwań, łez lub problemu przez kobietę lub w związku z kobietą. Może być też jakaś strata. No i aspekt króla buław, główny aspekt karty bonusowej, to karta silnego mężczyzny, może być doradcy, prawnika, urzędnika, lekarza, policjanta albo innej silnej osoby, która będzie wchodzić z impetem w nasze życie lub może ustawiać je, a może być to też sugestia, abyśmy my mocno wzięli sprawę w swoje ręce i postąpili niczym, właśnie niczym król buław, aby coś zarządzić, zmienić, doświadczyć, a na pewno przejąć kontrolę nad sytuacją. I tego Wam życzę oczywiście. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i przechodzę dalej do osób spod znaku ryb. Witam serdecznie, drogie rybki, i już Was zapraszam na horoskop miesięczny. Zobaczmy, jak karty się ułożą i co z nich wyniknie na przyszłość. Dziękuję za piękne komentarze, subskrypcję kanału oraz łapeczki w górę. Pierwsza karta zawodowa, giermek denarów na ten miesiąc. Główny problem zdrowotny, drzewo życia, taniec kochających się serc, pięć denarów. Czy doświadczycie obfitości materialnej? Magik, aspekt rodziny i stosunków z bliskimi, Królowa Buław, no i karta bonusowa, Sąd Ostateczny. Zaczynamy od giermka denarowego. Jest to karta na sprawy zawodowe. Być może będziecie coś zaczynać od zupełnie początku, nowa praca, nowe możliwości, od najniższego, mimo wszystko w miarę niestety, ale istety stanowiska, co nieść będzie cenne informacje, doświadczenia, naukę, kursy, szkolenia, coś, co zmieni wasz tutaj aspekt zawodowy, ale wpłynie ostatecznie pozytywnie. Też możecie otrzymywać bardzo dobre rady ze strony młodszych osób. Powolny wzrost, mogą być nowe właśnie też obowiązki w ramach pracy, którą mamy, szkolenia, kursy. Możecie też uczyć na przykład młodszą osobę na danym stanowisku. Główny problem zdrowotny. Właściwie mamy specyficzną kartę Drzewo Życia, siedemdziesiąta dziewiąta karta w tarocie snów. Niesie informację, że to, co dzieje się, dzieje się dobrze, a więc dla jednych będzie to karta triumfu, dla innych będzie karta na przykład smutku, problemów, ograniczeń. Cokolwiek się dzieje, jeżeli jest dobrze, bądźcie wdzięczni, cieszcie się z tego, co jest istotne, dbajcie o siebie. Jeśli macie trudności, nie załamujcie się nimi. Wszystko no, idzie niby w praktyce zgodnie z jakimś określonym planem, choć my tu na niwie ludzkiej możemy tego nie rozumieć do końca. E, walczmy o siebie, ale nie użalajmy się, nie stójmy się w miejscu, e, nie skupiajmy na negatywnych aspektach. Taniec kochających się serc. Piątka denarów. Z kolei w sferze emocji możemy mieć początkowo poczucie straty, straty czasu, braku atrakcyjności, braku powodzenia. Natomiast karta mówi, że gdzieś tu blisko macie kogoś czy sytuację, zależność, którą można wykorzystać, która niesie powodzenie. A więc warto się skupić na tym, co jest jeszcze do zrobienia, co wykorzystać, nawet w pozycji miłości, obojętnie czy kogoś mamy, czy też nie, ale możemy doświadczać jakiegoś braku, niespełnienia, ubogości, która nie może nas przytłoczyć, która powinna być tylko chwilowym etapem, a powinniśmy szybciutko poszukać rozwiązań osób, sytuacji, które mogą nam pomóc wyjść z impasu, jeśli chodzi o sferę miłosną. Magik, czy doświadczymy obfitości materialnej? Tak, magik potrafi sobie, <clears throat> przepraszam, wyczarować wręcz tak naprawdę, więc to jest karta jak najbardziej zadowolenia, sprytu, wszechstronności, dobrych interesów, silnej woli, dzięki której możemy wyczarować wszystko, cokolwiek chcemy, no ale właśnie trzeba chcieć.
Aspekt królowej z kolei buław na relacje rodzinne i ogólnie wskazuje na silną kobietę, może reprezentować Was, możecie kogoś lub coś ustawiać, lub będziecie ustawiani przed, przez silną, charyzmatyczną, dominującą osobę. Może być też mały konflikt osobowości. No i aspekt oczywiście związany ze sądem ostatecznym, co jest radą na ten miesiąc. Nie popełniajcie, kochani, błędów z, z przeszłości, nie wracajcie też do osób i aspektów, które już Was zawiodły, zwiodły. Zaczynajcie wszystko od początku, od zupełnie nowej karty, z nową nadzieją, nową energią, pomijając właśnie to, co robiliście źle, i uczcie się nieustannie na, na tym, co już kiedyś było, czy to w związku z Wami, czy z innymi osobami. Tak więc tego Wam życzę oczywiście. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, do zobaczenia, hej.